Hej, jak mogliście słyszeć, był to odgłos spadającej niemieckiej bomby V jeden, a to jest podcast o zegarkach. Nazywam się Michał i dzisiaj porozmawiamy o zegarkach dla pilotów z drugiej wojny światowej. Zapraszam. Zegarki dla pilotów drugiej wojny światowej, o których dzisiaj będziemy rozmawiać, były to zegarki używane głównie przez Luftwaffe. Charakteryzowały się one kontrastem tarczy, czyli najczęściej była to czarna tarcza z grubą białą czcionką, koronką w formie cebuli lub diamentu, wyprofilowaną w takie poszczególne kształty z głębokimi rowkami do łatwej obsługi w skórzanych rękawiczkach, wskazówkami typu Sword Hands, bardzo dobrą luminescencją, ponieważ musiały być czytelne zarówno w nocy, jak i w dzień, podczas lotu, jak i na ziemi. Rozmiarem zazwyczaj ponad pięćdziesiąt milimetrów średnicy, dlatego że musiały one być możliwe do czytania i założenia na kurtkę, na bluzę, na cokolwiek. Stop sekundą, która była potrzebna do synchronizowania różnych operacji wojskowych, wodoodpornością zazwyczaj na poziomie pięćdziesięciu metrów. Teraz da się spotkać często piloty nawet i o stu i dwustu metrach wodoodporności, antymagnetycznością i odporną na wstrząsy dzięki breguetowskiej sprężynie balansu yy, montowanej w mechanizmie. Znakowanie również musiało być po drugiej stronie koperty od strony koronki o wzorze F L dwa trzy pięć sześć cztery. F L to jest skrót od flight, dwa trzy to jest kod nawigacyjny, a pięć sześć cztery to jest numer atestu, które biuro dało danemu egzemplarzowi. Ciekawostką jest, że wysokie dowództwo Luftwaffe dało od bardzo precyzyjne wymagania co do tych zegarków i często one po prostu spełniały obecną certyfikację chronometru, żeby były regulowane w sześciu pozycjach i w trzech różnych temperaturach, czyli w sumie osiemnaście, osiemnaście razy każdy zegarek musiał być regulowany. Plus jeszcze były oczywiście testowane na chronometr w Gesundbrunnen, niedaleko Glashütte.
Wzory wykorzystywane. Pierwszym wzorem był wykorzystywany A U R. Był wy-, wykorzystywany w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym do tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego. Charakteryzował się zewnętrzną podziałką sekundową i minutową w formie kresek, wewnętrzną podziałką w formie liczb arabs-, arabskich, wskazówkami typu Sword Hands, no i oczywiście trójkątem na dwunastej. Co było bardzo przydatne, bo trójkąt zazwyczaj skierowany był do góry, więc kiedy pilot, y, robił jakieś akrobacje w powietrzu, wiedział, czy oprócz wszystkich, oprócz wyjrzenia przez okno i spojrzenia się na inne przyrządy, w której pozycji się znajduje i gdzie jest ziemia. Drugi wzór wprowadzony od tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku był to wzór B U R. Charakteryzował się on podziałką godzinową wewnątrz tarczy i indeksami minutowymi w formie liczb arabskich na zewnątrz tego podziałki wewnętrznej. No i oczywiście na samym brzegu tarczy były kreski dla sekundnika i również dla podziałki minutowej. Trójkąt znajdował się między kręgiem godzin, indeksów godzinowym, a tymi kreskami na zewnętrznej części tarczy. Wzór ten był stosowany od czterdziestego pierwszego roku do końca. W związku z czym, że te zegarki tak podlegały represyjnym wymaganiom, nawet jak na tamte czasy, to do dzisiaj można spotkać zegarki, które po prostu spełniają bardzo dobrze swoją rolę. Tego typu. Oryginalna piątka, którą produkowała te zegarki, były to Lange, I W C, Stowa, Laco oraz Wempe. To jest tak zwana wielka piątka lotnicza i ona była odpowiedzialna za produkcję zegarków dla niemieckich wojsk. Występowały również też chronografy lotnicze, ale dla nich warto poświęcić osobny odcinek. Natomiast które z nich przetrwały? No, w, no, w obecnych czasach wiele firm takich jak Zenit, Longines, Breitling, Breguet, Heuer, Omega, Bremont, Fortis, Alpina produkuje podobnego piloty, zegarki i podobnych wzorach, jak również mikrobrand Archimede, Damasco. No ale z tej wielkiej piątki, co zostało, jest to Laco, która oferuje zegarki od tysiąca złotych do czterech tysięcy złotych albo i więcej. Charakteryzuje się no niestety też niskim W R-em, przynajmniej w tych y, początkowych budżetach, które mam. Ma dwie pozycje koronki niestety w mechanizmie mimo zdemontowanej daty, ale za to ma bardzo dobrą lumę. Tak dobrą, że musieli po, w kompromisie poświęcić białą czcionkę na kolor zielony. No ale coś za coś. Bardzo dobrą czytelność. Dobre, dobrze regulują mechanizm Miyota, który mają w środku. No i jest atrakcyjna cena. W droższych A w droższych modelach nawet mają termicznie barwione wskazówki, co nie są takie oczywiste rzeczy w modelach za tych czterech tysięcy. No i oczywiście szafir. Rozmiary mają od trzydziestu sześciu do czterdziestu dwóch bodajże, albo nawet i większe. Bardzo dobre zegarki w bardzo dobrych pieniądzach, polecam. Kolejną firmą, która przetrwała i dba o swoje dziedzictwo, jest Stowa. Zegarki Stowa również mają barwione wskazówki termicznie. Mechanizm no mają lepszy. Od, do wyboru jest E T A, manualna, automat do Unitasa. Niestety W R często mają nadal pięćdziesiąt metrów tylko. No budżet to już trzeba zakładać około czterech tysięcy złotych i są, mieli nawet model certyfikowany normą D I N osiemdziesiąt trzy trzydzieści, czyli Flieger D I N Professional Model. Kolejną marką I W C, która jest, należy do tej wielkiej piątki, to jest właśnie I W C. Ym, on już ma sześćdziesiąt metrów W R-u, mechanizm in-house, specjalną kopertę odporną na magnetyzm, zamykane ciśnieniowo, więc odporne są ciśnienie również w wyższych partiach atmosfery, jak i w niższych. No i oczywiście szafir za R. Lange Söhne nie produkuje obecnie fliegerów, to jest to marka bardziej luksusowa. U M P jest to odnowiona marka, nie nawiązująca bezpośrednio do tradycji, których mówię tutaj. Natomiast mają jakiegoś pilota w ofercie, jednak to jest w sumie nic wartego uwagi, zwykły taki składak trzy jeden sześć L stal, pięć W R-u i zwykła E T A. No. Marką, której jeszcze warto wspomnieć i o której będzie osobny odcinek, jest to Sinn i Damasko. Damasko i Sinn mają różne techno-, własne technologie, które bardzo często ulepszają ich zegarki, takie jak właśnie technologia utwardzenia koperty, Tegiment czy chociażby Ice Hardening. Mm, mają wysoki standard wykonania, naprawdę oferują do-, dobrą jakość do ceny, przynajmniej Damasko. I z-, natomiast Sinn ma często certyfikowane właśnie zegarki normą D I N osiem trzy trzy zero. Dlaczego ja lubię fliegery? Fliegery lubię głównie dlatego, że nie lubię diverów. A jeśli ktoś szuka wytrzymałego zegarka, który akurat nie jest diverem, bo coś mu tam przeszkadza, jak mi na przykład bezele, albo nie lubi zbytnio G-Shocków, polecam zainteresować się nowoczesnymi pilotami. Często jak na przykład Fortis B czterdzieści dwa mają już wodoodporność na poziomie dwustu metrów i nie tylko divery oferują takie rzeczy jak antymagnetyczność, wstrząsoodporność, mimo ich przyklejonej łatki zegarków wytrzymałych.
Piloty również są czytelne, dosyć klasycznie wyglądają i da się je założyć praktycznie do wszystkiego. Kwestia dobrania odpowiedniego paska, na których i tak powinny być noszone. Ciekawostką jest, że pasek musiał być dla nich zawsze dłuższy, żeby i miał zazwyczaj formę NATO, dlatego żeby było łatwo przywiązać go z, przez rękaw kurtki. To tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Do tematu fliegerów na temat na pewno wrócimy nieraz. I zachęcam do pozostawiania łapki w górę, komentarza czy czego tam chcecie. Dzięki serdeczne. Hej.